Wielomian f jest dany następującym wzorem. Reszta z dzielenia wielomianu f przez dwumian x minus dwa jest równa trzy, a my musimy obliczyć, ile jest równy parametr a. Jeżeli wielomian f podzielony przez taki dwumian daje resztę trzy, to możemy sobie zapisać, że f od x można zapisać jako ten dwumian, czyli x minus dwa, razy jakiś wielomian p od x plus reszta, czyli plus trzy. Z takiego zapisu wynika, że jeżeli chcielibyśmy obliczyć wartość funkcji f dla miejsca zerowego z tego nawiasu, czyli dla x równego dwa, dwójka zeruje ten nawias, to f od dwa byłoby równe zero razy jakieś p od x, tutaj byłoby zero, plus po prostu trzy, czyli f od dwa jest równe trzy. Skoro tak, to możemy z naszego wzoru policzyć, ile jest równe f od dwa, podstawić do tego wzoru pod x dwójkę, otrzymamy wtedy dwa do czwartej, czyli szesnaście, plus dwa do trzeciej, czyli osiem, minus dwa razy cztery, czyli minus osiem, plus trzy razy dwa, czyli plus sześć i jeszcze minus a, no i to ma być równe trzy. Rozwiązujemy teraz to równanie. Tutaj mamy dwadzieścia dwa minus a jest równe trzy, no i stąd wynika, że a musi być równe dwadzieścia dwa minus trzy, czyli dziewiętnaście. Zatem poprawna odpowiedź w tym zadaniu to odpowiedź C.